Witam Was bardzo serdecznie. Mateusz Kwiatkowski albo Mateusz Dariusz Kwiatkowski, jak niektórzy mnie znają z profilu. Dawno mnie tu nie było. Ostatnią chyba wrzutką to był mój hip-hopowy utwór Hot 16 Challenge. Od tamtej pory chyba się nie odzywałem, chyba. No jeżeli jest inaczej, no to lepiej, tak? Zapraszam do wysłuchania tego, co mam dziś do powiedzenia. Więcej moich materiałów możecie znaleźć na Facebooku, na jakby mojej takiej służbowej stronie Przedsiębiorczość, Polityka, Prawo, komentarze Mateusz Dariusz Kwiatkowski. Tam możecie polubić, możecie udostępnić, możecie włączyć obserwacje i obserwować po prostu, jeżeli nie chcecie polubić. Co do prywatnego profilu Mateusz Dariusz Kwiatkowski, przyjmuję raczej osoby, które znam, ewentualnie które mają weryfikowalny profil, normalne imię i nazwisko i jakieś zdjęcie. W innych przypadkach tylko i wyłącznie, jeżeli jest to znajomy i mam potwierdzone, że jest to mój znajomy, to przyjmuję. W przeciwnym razie no po prostu nie, wybaczcie, nie obraźcie się. W takim przypadku możecie sobie, tak jak mówię, na ten służbowy profil wejść albo obserwować tutaj na YouTubie, jednakże na Facebooku jest tego więcej z uwagi na to, że nagrywam dość dużo live'ów, z uwagi na to, co się w Polsce dzieje i na sytuację obecną, czyli powtórkę z rozrywki z marca, tylko w diametralnie gorszym wydaniu, czyli oszukiwaniu Polaków co do tego, że lockdownu nie ma. Lockdown oczywiście jest, jest on wprowadzany po kolei, delikatnie, powoli, żeby nie zdenerwować wszystkich od razu. Jest to przemyślane działanie rządu w moim mniemaniu. Jest to robione z czystą premedytacją w jakimś wiadomym celu, tylko i wyłącznie obecnemu rządowi. Nie jesteśmy w stanie tego zweryfikować w tej chwili. Istnieje mnóstwo teorii, istnieje mnóstwo faktów, które mogą być poruszone, aczkolwiek nie jesteśmy w stanie tego prawidłowo zweryfikować. Zapewne dowiemy się za jakiś czas. Wiemy na pewno, że sytuacja, jaką mamy, jest wykorzystywana typowo politycznie, a nie w sposób, który miałby uratować zdrowie Polaków, bądź też gospodarkę polską, bo gospodarka polska jest już w tej chwili zrujnowana, służba zdrowia doprowadzona jest do poziomu pod dnem w tej chwili I utwierdzani są wszyscy w tym, że jest dobrze. To, co jest w tej chwili zrobione, czyli zamknięta jedna branża najpierw, czyli fitness kluby, które na szczęście się buntują, następnie branże restauracyjne, które w moim mniemaniu powinny się również zbuntować. I teraz sklepy w galeriach handlowych, które moim zdaniem no również powinny podjąć jakąś z tym walkę. Ja oczywiście takie firmy będę wspierał jak mogę. Tutaj z regionu chętnie zareklamuję takie firmy, jeżeli się zgłoszą na fanpage'ach związanych z moją działalnością gospodarczą. Co do mojej strony jakby służbowej, no, obawiam się, że mogłoby się zbyt dużo ludzi zgłosić. Słuchajcie, problem polega na tym, że oprócz tego, że zostaje wprowadzony lockdown i jesteśmy okłamywani, że to nie jest wcale lockdown, tak? Problem polega też w podejściu rządu, który ma zamiar wspierać tylko i wyłącznie wybrane branże, nie biorąc pod uwagę tego, że zamykanie ludzi w domach i zamykanie pojedynczych branż de facto jest lockdownem. Lockdownem, który wpływa na wszystkie branże, a przynajmniej na 95% gospodarki, którą w Polsce mamy. Do tego rząd się nie przyznaje. Szara masa w telewizji, która słucha, oczywiście w to wierzy. Natomiast no, prawda jest taka, że niestety w moim przypadku branża, która nie zostaje zamknięta, ma spadek obrotów w porównaniu do zeszłego roku co najmniej o 50% już po lockdownie, a w trakcie kolejnego lockdownu zapewne spadnie, tak jak w przypadku marca do czerwca, do 70-75%. Chociaż liczę na to, że ludzie nie dadzą się nabijać w butelkę po raz kolejny. Co jeszcze dzisiaj? Dzisiaj też temat narodowej kwarantanny, którą to pan Morawiecki oczywiście już też, o której zdołał już wspomnieć. Słuchajcie, w czym tkwi problem? Problem tkwi w tym, że po pierwsze, statystyki do tego, <clears throat> ażeby zamknąć ludzi w domach, można sobie w dowolny sposób zamanipulować, narysować, stworzyć, wywołać. Jest mnóstwo sposobów. <clears throat> Powodów na to, żeby wprowadzić taki lockdown i takie zamknięcie ludzi w domach, taką narodową kwarantannę, też może być wiele. O tym pogadamy sobie, nie wiem, w jakimś innym nagraniu. Nie dziś, bo jest późno, jest noc w zasadzie 2:30, ja jeszcze pracuję, I jestem zmęczony, nie chcę też jakoś tam się zacząć jąkać i nie doprowadzić do końca jakichś tematów, zgubić wątku. W każdym razie powodów na wprowadzenie lockdownu, powodów na zamknięcie ludzi w domach politycznych może być bardzo, bardzo wiele, bo wbrew pozorom ktoś, rząd, ktokolwiek może na tym bardzo, bardzo dużo zyskać i takie są fakty. Problem polega na tym, że obecnie wsparcie dla firm już poprzednio było kiepskie, co najmniej kiepskie. I dalej słyszymy kłamstwa, że było tak świetne wsparcie, że jeszcze z poprzednich dofinansowań, jak zwał, tak zwał, firmy mają jeszcze te pieniądze na kontach. Oczywiście jest to jedna wielka bzdura, bo do tych marnych groszy, które rzucili, do tych ochłapów, które nam Morawiecki rzucił, żebyśmy się zamknęli, tak naprawdę trzeba było jeszcze 4-5 razy tyle dołożyć z własnej kieszeni, jeżeli ktoś rzeczywiście miał i nie musiał przez to zamknąć działalności, żeby tą działalność utrzymać. Co zrobiliśmy dokładając to? Dokładając to, doprowadziliśmy do tego, że no, nie jesteśmy zadłużeni jako firma, ale w chwili obecnej niestety możliwość odzyskania dochodu, płynności, która no, już się pojawiała, tak, już była niedaleko, pan Morawiecki doprowadził do tego, że te pieniądze po prostu poszły do kieszeni rządu. To są nasze pieniądze, bo rząd nie ma swoich pieniędzy, to są nasze pieniądze podatników, tak? A my, jako przedsiębiorcy, jesteśmy po raz kolejny udupieni i nie jesteśmy w stanie nic z tym zrobić, a dofinansowania są jeszcze gorsze niż były, obwarowane jeszcze większymi jakimiś narzuceniami rządu i dostanie je naprawdę niewiele branż, niewiele osób, o ile w ogóle nawet z tych branż się te osoby załapią, bo mamy takie warunki niektórzy, że po prostu tego nie dostaną, tak? Reszta firm przecież funkcjonuje, tak? Nie zostały zamknięte. Mi się troszeczkę śmiać chce, już to jest śmiech przez łzy, co prawda, ale no nie wiem, czy pan Morawiecki udaje idiotę, czy idiotą jest. Nie wiem, może ktoś mi na to odpowie. Nie wiem, bo to, co mówi i to, jak odbiera gospodarkę, rynek prywatny, działalności gospodarcze, to jest, nie wiem, jakaś co najmniej hipokryzja z jego strony i życie w innym świecie. To oczywiście wpływa na zatrudnienie, to oczywiście wpływa na sytuację finansową wielu z Was, ponieważ wielu z Was najprawdopodobniej Zostanie po prostu zwolnionych. Dlaczego twierdzę, że będzie narodowa kwarantanna? Dlatego twierdzę, że będzie narodowa kwarantanna, ponieważ jest lockdown, który oczywiście nie jest lockdownem, a pan Morawiecki mówił, że lockdownu nie będzie. I oczywiście twierdzi, że tego lockdownu nie ma, ale on de facto jest. Wiem, że to brzmi dziwnie i zawile, no ale taka jest prawda. I z tego samego powodu będzie kolejny raz narodowa kwarantanna. Dlatego, że pan Morawiecki to sobie ubzdurał i tak ma być. Oczywiście poruszamy się na statystykach, nieważne czy rysowanych, czy nie. Dla mnie to są pseudostatystyki, którymi jak każdymi statystykami można manipulować. W jaki sposób manipulujemy statystykami w tym przypadku? Po pierwsze, nie opieramy się na śmiertelności, która powinna być podstawą w moim mniemaniu przy rozmowach o epidemii bądź pandemii. Tak? Ta śmiertelność powinna być porównana również w moim mniemaniu do różnych innych chorób i de facto powinniśmy uzyskać prawidłowe dane, czyli ile osób umiera na zupełnie coś innego, bo dobrze wiemy, że do szpitali covidowych są wożeni ludzie z innymi schorzeniami, tylko dlatego, że ktoś tam powiedział, że wyszedł im test pozytywnie. W tych szpitalach covidowych oni nie są leczeni na to, co powinni, tylko czekamy, tam się po prostu czeka na to, aż wynik będzie negatywny. Ewentualnie się kogoś podłącza do respiratora, czy tego potrzebuje, czy nie, żeby był wynik i żeby były statystyki. I nie ukrywajmy tego i należy to sobie powiedzieć wprost. Jest już mnóstwo takich przykładów, mamy mnóstwo takich informacji uzyskanych bezpośrednio od osób, również najbliższych znajomych. I przeczy to tezom, że nie ma łóżek w szpitalach wolnych, czy jakimkolwiek innym, tak? Do tego ostatnia rzecz, którą w tej chwili powiem, jeżeli chodzi o statystyki, tak? Bo nie opieramy się o śmiertelność, tylko opieramy się o zakażenia. Zobaczcie, pojmijcie jedno. Premier Morawiecki, Pinokio, ogłosił, że przy powyżej 50 zachorowań będzie na 100 tysięcy mieszkańców będzie ostry hamulec. Powyżej 70 zachorowań będzie narodowa kwarantanna. 70 zachorowań na 100 tysięcy mieszkańców. Nie mówimy w ogóle o śmiertelności. Nie mówimy w ogóle o śmiertelności, tylko o 70 zachorowaniach na 100 tysięcy mieszkańców. Wy wiecie oczywiście, że jest to niecała 0,1% populacji? Przy niecałej 0,1% populacji zachorowaniach zamykamy cały kraj i ludzi w domach. Takie to są statystyki. Powiedzenie 70 osób na 100 tysięcy mieszkańców. Dobrze, że nie powiedział na milion mieszkańców, bo tych osób byłoby wtedy więcej, więc brzmiałoby to znacznie groźniej, ale procentowo, jak widzicie, nie brzmi to w ogóle. Kolejna rzecz, co do zawyżenia statystyk, jaki manewr został podjęty obecnie do tego, żeby wprowadzić narodową kwarantannę? Otóż do tej pory osoby, które wykonywały test prywatnie, <clears throat> nie zawsze docierały do bazy danych osób z pozytywnym wynikiem testu. Co to oznacza? Że nie były ujmowane w tych statystykach. Ewentualnie, jeżeli były wpisywane te dane, to były wpisywane z dużym opóźnieniem, czasami już po okresie kwarantanny, bo kwarantanna powinna zostać rozpoczęta, powinna być rozpoczęta od momentu kontaktu z osobą zakażoną, bądź od momentu testu, jak się tam dowiedzieli. No później oczywiście na chybił trafił, tak, czy będziemy siedzieć 2 tygodnie, czy będziemy siedzieć 3 miesiące, bo wszystkie testy będą wychodziły nam pozytywne, tak, albo czy sanepid o nas nie zapomniał. No to w tej chwili mamy sytuację taką, że te prywatne testy zostało wprowadzone, że będą one wpisywane od razu do tego ich spisu elektronicznego i będą trafiały od razu do sanepidu i będą trafiały od razu do statystyk. Co nie było wcześniej, czego nie było wcześniej. Czyli w tym momencie siłą rzeczy musi nastąpić wirtualny wzrost zakażeń w statystykach. Musi. Nie mamy innego wyjścia. I przez kilka kolejnych dni będziemy mieli nagły wzrost zakażeń i podskoczy właśnie do tej potrzebnej ilości osób, a jeżeli nie podskoczy, to sobie po prostu narysują. I tak może wyjść sytuacja z narodową kwarantanną. Tym bardziej, że usłyszeliśmy już, że no pan premier opiera się tak naprawdę na hobbystycznej pracy dziewiętnastolatka, który okej, jakim by geniuszem nie był, panie Morawiecki, to jest tylko dziewiętnastolatkiem. Dziewiętnastolatek nie zna jeszcze i nie jest w stanie znać zasad funkcjonowania rynku, tego jak się prowadzi działalności gospodarczej, jak funkcjonuje gospodarka w demokratycznym kraju, w wolnej gospodarce i etc. A pan prawdopodobnie po prostu udaje, że pan nie wie, bo jest pan, no nie wiem, bankierem, przepraszam, bankierem, nie banksterem, bankierem pan był. Tak, czyli tutaj pan zna, jak to wygląda i prawdopodobnie tymże instytucjom pan <laughs> chce jakoś pomóc, nie wiedzieć dlaczego.
Co jeszcze by to można było powiedzieć? No, jak wiemy, nieuzasadnione było twierdzenie, że protesty spowodują wzrost zakażeń z uwagi na to, że nie były przeprowadzone takie badania w żaden sposób, tak, nie były wprowadzone do systemów, w związku z czym tutaj chyba Uniwersytet Warszawski się totalnie odciął od tego twierdzenia, od tego konkretnego twierdzenia. Natomiast tak jak mówię, no, przychylanie się do analiz 19-letniej osoby, jakimkolwiek by geniuszem nie była, no to jest najbardziej szczytowy błąd i tych błędów wychodzi, panie Morawiecki, coraz więcej, więc no powoli proponuję ze sceny zejść, bo naprawdę, naprawdę to, co się w tym kraju będzie działo, obawiam się, że dojdzie do przelewu krwi i to będzie wasza wina i krew na waszych rękach. Na waszych rękach. Niestety, niestety. I tutaj pora poprosić naprawdę służby mundurowe, które gdzie tam niektórzy bardzo sumiennie wykonują niektóre z obowiązków, to sumiennie wykonane obowiązki, to mieliśmy przykład dzisiaj w Rydułtowach, bądź ostatnio w Zebrzydowicach, bądź tu w Jastrzębiu, gdzie policja zajmuje się zabezpieczeniem danego protestu i danego marszu, a nie spisywaniem ludzi i wlepianiem jak największej ilości mandatów i gnębieniem ludzi, bądź zamykaniem. I proponuję policji nad tym się zastanowić, bo póki protestujących jest mało, to okej, ale no, może się skończyć kiedyś tym, że ci protestujący na siłę zwyczajnie odpowiedzą siłą, a to już będzie niedobrze, więc myślę, że powinniście przypomnieć sobie roty, ślubowania, tak samo wojsko, żandarmeria wojskowa w tym przypadku, komu macie służyć, a nie na kogo rozkazy stać na baczność i pilnować na Mickiewicza starej chałupy. Pozdrawiam Was serdecznie. Na dzień dzisiejszy to wszystko. Mateusz Dariusz Kwiatkowski, hej.